Witam, chciałem pokazać, jak wyrównać wylewkę betonową pod... Zobaczymy, co tam pójdzie tak naprawdę. No, celuję, że ułożę tam parkiet, ale zobaczymy. Zaczynam od wyniesienia gratów i obcięcia pianki albo dopuszczenia pianki, <laughs> gdzie brakuje. Grzejnik mi trochę przecieka, dlatego tam stał jeszcze pojemniczek. Odkurzamy wstępnie. Znaczy wiem, że tam jest równo, ogólnie wszystko było wylane równo, tylko właśnie wylewka jest bardzo porowata i wystają właśnie kamyczki, które w tym momencie zeszlifowywuję ręczną szlifierką. Nawet widać, jak strzelają iskry. To głównie właśnie z tych kamieni, które wystają. Bo wylewka jest bardzo twarda, bardzo mocna, no tylko właśnie mówię, jest bardzo porowata i potrzebuję ją trochę wyrównać. I diamenty, których użyłem, to takie trochę tańsza, budżetowa wersja. I praktycznie na tych 20 metrach mi się skończył jedna tarcza. Opróżniłem worek z odkurzacza. <laughs> Chciałem przeoszczędzić, ale okazało się, że niestety pękł, rozerwał się i musiałem założyć i tak nowy. Więc nie przeoszczędziłem. Ale teraz już jest ok. Odkurzam tak naprawdę dokładnie, rzetelnie, żeby jednak wszystko tam powciągać z tych wszystkich dziurek, szczelinek i tak dalej. I tutaj gruntuję. Nie robiłem właśnie z racji tego, że zazwyczaj miałem ochotę zrobić to z wałka, ale poszłoby mi tam, spodziewam się, bardzo dużo tego gruntu, a tak naprawdę no, ten beton jest naprawdę porządny, więc użyłem zraszacza i gruntu takiego, jaki używam pod parkiety. To jest Wakol PU, nie pamiętam jak dalej. Mogę sprawdzić to, mogę napisać pod spodem w komentarzach. Jak już wygruntowane, grunt trochę przyłapał, to mieszamy beton. Od razu staram się zacierać za sobą na świeżo trochę pacą i trzymać proporcje. Trochę czasami właśnie dodaję wody, psikam na wierzch wodą, żeby ładniej się rozlewał. I tak za każdym razem taka sama proporcja wody.
I po kolei, po kolei starałem się prowadzić poziomicę, to jest poziomica łata, w oczku, nie? Więc żeby tam nie wyrobić dziur większych i dołków. I na koniec to wszystko jeszcze, zanim przyschło, zatarłem. Ale nie nagrałem tego. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.